Witajcie w najnowszej recenzji na kanale Synergy Casino. Dzisiaj opowiemy garść najważniejszych informacji na temat BetterDice Casino. Zapraszamy serdecznie. Strona główna w dość odważnej fioletowej kolorystyce wyróżnia się na tle pozostałych tego typu stron. Mamy tutaj wygodny podział na kategorie gier, jak również wyświetlone są od razu popularne gry. Rejestracja przedstawiona jest w formie wyskakującego okienka, w którym należy wypełnić swoje dane oraz zaakceptować ogólne warunki oraz politykę prywatności kasyna. BetterDice Casino oferuje promocje w zależności na przykład od dnia tygodnia, jak również dodatkowe bonusy za rejestrację czy wpłatę depozytów w formie kryptowalut. Podobnie jak inne kasyna, BetterDice ma w swojej ofercie również kasyno na żywo, gdzie można znaleźć rozgrywki ruletkowe, bakarata i inne. Formularz kontaktowy jest dostępny w zakładce Support, gdzie można go wypełnić, jak również skontaktować się bezpośrednio mailowo lub telefonicznie oraz w formie czatu na żywo. Z kolei w zakładce najczęściej zadawanych pytań możemy znaleźć informacje na temat chociażby depozytu, metod płatności i innych. Warto więc tu zajrzeć, zanim skontaktujemy się z obsługą kasyna. I to wszystko w dzisiejszej recenzji. Zapraszamy do obejrzenia pozostałych filmików z serii recenzji dostępnych na naszym kanale. Miłego dnia!